Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Uzasadnij, że dla każdej liczby całkowitej x wartość wielomianu w od x to się równa x do piątej minus 5x do trzeciej plus 4x jest liczbą podzielną przez 120. No to zanotujmy sobie najpierw takie podstawowe założenie, że x jest liczbą całkowitą. No i teraz będziemy chcieli rozłożyć ten wielomian w od x na czynniki. Najpierw wyłączymy sobie x przed nawias. Tutaj zapiszemy sobie x. I w nawiasie mamy x do czwartej minus 5x do drugiej, dodać 4. No i potem będziemy chcieli ten wielomian czwartego stopnia w nawiasie rozłożyć na czynniki. W jaki sposób mamy to zrobić? Używając zmiennej pomocniczej x kwadrat to będziemy oznaczali przez t. Wtedy t kwadrat to będzie x do czwartej, no i dostaniemy tutaj taki trójmian kwadratowy t kwadrat minus 5t plus 4. Możemy oczywiście jakoś tutaj próbować go zapisać w postaci iloczynowej. Delta to się równa 25 odjąć 16, czyli delta to będzie 9, pierwiastkiem z delty będzie 3. W takim razie t1 to będzie minus b, czyli 5 odjąć 3 nad 2, a więc 2 nad 2, czyli 1 i jeszcze t2 to będzie 5 dodać 3, czyli 8 nad 2, więc 4. W takim razie możemy ten trójmian kwadratowy zapisać w takiej postaci iloczynowej. Przy t kwadrat mamy 1, więc nie piszę nic przed nawiasem. W nawiasie t odjąć t1, czyli 1, razy t odjąć t2, czyli 4. No i teraz, jeżeli się wrócimy do podstawienia, mianowicie t to było to samo co x kwadrat, no to możemy nasz wielomian w zapisać tak. Najpierw przepiszę tego x przed nawiasem, a później w nawiasach zapiszę tą postać iloczynową, tylko że właśnie zamiast t wpiszę x kwadrat. Mam x kwadrat minus 1, x kwadrat minus 4. No i jeszcze mógłbym użyć wzoru skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat, żeby rozłożyć tutaj w tych nawiasach dwóch wyrażenia bardziej na czynniki. Ja już zapiszę postać tego wielomianu w całkowicie rozłożonego na czynniki, tylko zrobię tak. Najpierw tutaj stąd wezmę x minus 2, zapiszę na samym przodzie. Zaraz powiem dlaczego. Stąd wezmę x minus 1, zapiszę w następnej kolejności, później tego x dam do środka, no później z tego pierwszego nawiasu też powstanie czynnik x plus 1 i z drugiego nawiasu powstanie czynnik x plus 2. W ten sposób ustawiłem te czynniki w takiej kolejności od najmniejszego do największego. One się różnią o 1. No i skoro x jest liczbą całkowitą, to każda z tych liczb jest liczbą całkowitą, więc mogę tak napisać tutaj, że jest to iloczyn pięciu kolejnych liczb całkowitych.
No i to jest oczywiście ważne, jeżeli chodzi o podzielność przez 120. Będziemy chcieli po prostu pokazać teraz, to jest teraz zadanie z liczb rzeczywistych, z liczb całkowitych, z podzielności. Będziemy chcieli wykazać, że iloczyn pięciu kolejnych liczb całkowitych jest zawsze podzielny przez 120. Po pierwsze, w tym iloczynie, może tak napiszemy, w tym iloczynie są. I tutaj możemy sobie wypisać, że skoro mamy 5 kolejnych liczb całkowitych, to tam są co najmniej dwie liczby parzyste, dlatego że to mogą być te druga i czwarta, albo mogą być trzy liczby parzyste, pierwsza, trzecia, piąta. No więc mogą być dwie lub trzy takie liczby, ale są zawsze co najmniej dwie liczby parzyste, więc to warto odnotować. Przy czym co druga liczba parzysta jest podzielna przez 4, więc musi w tym być co najmniej jedna, mogą się nawet zdarzyć dwie podzielne przez 4. Jedna podzielna przez 4. To będzie też nam coś dawało, jak chodzi o podzielność przez 120. Idźmy dalej. Mamy co najmniej jedną liczbę podzielną przez 3, dlatego że co trzecia liczba jest podzielna przez 3, więc może to się zdarzyć, że ta środkowa będzie jedyną podzielną przez 3, jakby wśród tych pięciu liczb, no ale może się zdarzyć, że będą dwie podzielne przez 3. No i jest też jedna dokładnie, już nie co najmniej, ale dokładnie jedna podzielna po prostu przez 5, dlatego że co piąta liczba jest podzielna przez 5. I teraz jak zobaczymy na te liczby, parzysta, czyli podzielna przez 2, podzielna przez 4 inna niż ta parzysta, jest jeszcze podzielna przez 3 i przez 5, no to możemy powiedzieć, że zatem ten iloczyn, a ten iloczyn to jest po prostu w od x, czyli w od x jest podzielny przez tutaj 2 razy 3 razy 4 razy 5, a to jest równe 120. Jeśli jest podzielny przez 3, 4 i 5, no to ponieważ to są liczby kolejne, nie mają wspólnych dzielników większych niż 1, no to ten iloczyn musi być podzielny przez właśnie 3 razy 4 razy 5. Do tego dochodzi jeszcze liczba podzielna przez 2, jakaś druga. I wtedy widzimy, że cały iloczyn jest podzielny przez 120. Dzięki za oglądanie tego filmu, zapraszam Cię do kolejnych.